Poszukiwanie świętego Grala zakończone. Jak obiecałem, <clears throat> nakręcę filmik o korzeniu, który znajdę. I znalazłem. Znalazłem taki oto korzonek. Będzie postawiony w ten sposób. Na górze tutaj na tych wypustkach posadzę jakiś mech. Pokażę Wam też, jak to będzie wyglądało finalnie i jaki efekt w moim krewetkarium chcę uzyskać. To była ścięta, widać parę lat temu roślinka. Korzeń się ostał. Złamałem końcówki, żeby sprawdzić, czy nie jest to spróchniałe i czy będzie się nadawał. Jest ok. No to co? Wystarczy go teraz wygotować, co będę chyba czynił dzisiaj. I tyle. Spreparujemy ten korzonek. Zobaczymy, jak się będzie sprawował w akwarium. Siema.